Wszyscy ci mówią, że masz się skupić.
Przecież jestem skupiony. O kurwa! Ja pierdolę, ty.
No, ty skupiony w chuj.
Widzowie, chcecie zobaczyć, jak się nie robi tego bossa? Dobra, ja muszę wyjść.
Ja
Wychodzi... Ja już wychodzę.
Jakie kurwa?
O kurwa!
Kto się wyjebał?
Mochi!
On... On się...
Mochi, kurwa!
Jezus Maria.
O, bursty, do plecaka. No chodź, kurwa, chodź. <laughs> Ale zgas! Ale zgas! <laughs> Ja pierdolę! Idź pan w chuj! Idź pan w chuj! O, come on!
A wiesz, co niedługo zrobią? Essa. Zdychaj. Chodź tu, chodź tu, Gondor. Dawaj, dawaj. Stój, stój, stój tu, stój! Git. Stój. Pada, pada. S. Do widzenia, dziękuję.
Tu się boss respi, Lisz, Mejaja. Serio? W tych miejscach, gdzie jest zaznaczona ta, ta i ten, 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 ten checkmark, tak? To, to jest miejsce.
Trzech musi być.
Trzech musi być. Idzie Delta Bis, dobra, na trzy go liczę.
Ja będę za... Ja be... jestem za dziesięć sekund.
No, dobra.
Dobra, no, no, no to wyjdźcie, wyjdźcie.
Ja go puszuję góra, lewo i kombułę.
Poczekaj, jeszcze nie.
No, jestem.
Kurwa, combo U E.
Ucieka.
Raz, dwa, trzy. Pat!
Zobaczymy. Ciekawe, czy będę mógł. To jest ciekawostka, ciekawosteczka, nie? Czy będę mógł wejść, czy nie będę mógł wejść? Kurwa, nie to... Ajajaj. Nie, powiem wam, że ja jakoś pasę złapałem teraz, nie?
Northwest jest. Northwest jest, gdzie on jest? Kurwa!
Dobra. Lightning minus. O Jezu, nie! Kurwa, blisko, nie! O!
O kurwa, trapuję się. A, Pa, pa, pa.
Mam? Kurwa.
A! Nie, dałem mu się zabić, kurwa, ja...
Nie wierzę w ciebie.
Jak jestem słaby.
Bo atak jest co półtorej sekundy, a nie co dwie. Ej! Kurwa, patrzcie to! Drugi dzień z rzędu! <laughs> Boss bonus, kurwa! <laughs> Jak chuj!
Tak chciał, tak powiem. Dobra, jeszcze jednego, czekaj, bo oni mogą relogi robić. Może ktoś reloga zrobi. To bym go upierdolił wtedy. Czekaj, tu zrobię tak. Czemu tu jest tyle tego? Może być? Może być. Patrz. <laughs> Kurwa! Nie!
Pa, G B S się wyjebał! Co to za wojna? Co tu się odpierdala? Co tu się kurwa dzieje? Kolejny pad! Kurwa G B S! O, ale tu G B S-ów się wyjebało! O kurwa! Ale tu się G B S-ów wykurwiło!
Nie da się. O! Ty kurwa, żebyś zdechł! Ej, ty kurwu!
No, bieg, no i widzisz, i po co się cofasz? Teraz stój, teraz stój, nie blocz go, wejdź, zejdź na dół, stój, stój tak. Na górę. Nie wiem, a ty druidem leczy tu. On nie zgubi tego moba. Nie wiem. Dobra, padł. Uważaj.
Ale tak chłopaki chcieli. A teraz lepiej słychać? Dałem trochę mi się O kurwa. Nie, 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 proszę. Kurwa, lak był. Ja pierdolę, potrawek nie ma. Nie mogę potrawki kliknąć.
Co mogę zostawić, żeby się dobijali, a już stąd brać te rage.
Łysy gość, dziękuję bardzo za... O.
Miałeś Na
Czarny.
Dziękuję bardzo za słupka, witam piąteczka, pozdrawiam.
Czarny, jak...
Padnie, padnie, padnie. Nie. O. Przestraszyli się. Crash klienta, crash klienta! O kurwa! Szybko, szybko, szybko!
Czekaj.
Szybko, crash klienta, już wracam!
Nie no, nic się nie bije nawet. Tylko dół jest.
Czekaj, czekaj, szybko, szybko. Tibia, no kurwa, nie mam czasu, szybko!
Chyba żyjesz, nie wiem.
Myślę się, że jesteś tutaj chłopem, który ma trochę lat na karku mimo wszystko. Ale takie gdzieś tam, nie wiem, napierdalanie. A co tu się stało z tym obronem? Znaczy drumem?
Ha! Wygrałem bossa, la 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 la. Kto się nie cyka, ten wygrywa. <laughs> O kurwa.
Kurwa.
Ja pierdolę, ty co to się stanęło?
No nie podchodź do mnie z tym pająkiem! O Jezu. O, mówiłem backspawn. Pa, Lurando robi banan, spierdalam! On wie, co robi! Eee, get off okarihi, bro! Get off okarihi, bro! Oh my goodness, it's such a lure! Sa <laughs> o, muerto! Aj, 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 compadre, co tu się odjebało, banan? Don't do it on me! Kurwa jebana! Kekele, odsyłaj coiny!
No. Ty, nie wszedł mi ten.
To było fajne, stary. Piszesz do mnie o pierwszej w nocy, że na Fembrinie jesteś, kurwa. Ja mówię, co jest, kurwa, dopiero
No, ja, ja aż zasnąć się mogłem. Konar płon... Kurwa!
Padłeś? Kurwa, Cobra Sword, ty, dla mnie, akurat, dla mnie.
Daj ta klip, Proszę, daj ta.
ma. Ale on nie ma damage'a chyba.
Kurwa, dobra, nie tak! Czekaj! Nie! Najgorzej, tu też będą! Aaa!
Ciągnę ci trochę, wyciągam ci, chodź.
Kurwa mać! Najgorzej na świecie! Dobra, jestem, spierdalać! No, nienawidzę tej miejscówki, nie?
Ej, nie mogę się ruszyć, laga mam, laga mam. O, ja pierdzielę jeszcze. Dobra, przeżyliśmy.
Wrażenie, że ty w ogóle nic nie słuchasz, co my w ogóle gadaliśmy.
To już tyle wersji tego było, że się... Ej!
Jak tyle wersji?
Uratowałem sobie życie teraz.
W końcu nauczył się jeść potrawki.
No.
I tu musi być ten ziomek. O, idealnie, idealnie. Beautiful, panowie, beautiful. Tak, tak, tak. Uuu, wyjdź ze mnie, wyjdź ze mnie. A kurwa, ale jebło. Ty widziałeś? Ja też nie widziałem, ale pierdolło. Hej, y, U E, tu wave'y, tu wave'y. Dobra, teraz jest dobrze. E, gdzie ty tak uciekasz szybko? Nie powinieneś tak uciekać szybko, bo to jest niedobre, co ty robisz. Już po tobie! O kurwa, jesteśmy zgubieni! Ziomku Boży, ja ci tylko upowiem, że potwór, który cię upierdala, jest dosyć silny. To bije więcej niż kurwa yy, ZUS przedsiębiorców, to ci od razu gwarantuję, żebyś się tam nie zapomniał. Oj, na Wavika stoisz, na Wavika stoisz. Oj właśnie, kurwa, na Wavika. Tak zem, yy, tak, tak zem, tak zem spodziewał się, że może ukąsić, może boleć. No, mam znajomości w show.